Halo, halo, witajcie, tutaj Anna Maria Motylewska, Instytut Dźwiękoterapii i Poszerzania Świadomości Solfeggio. Dzisiaj w tym oto pięknym, pełnym mgły krajobrazie chciałabym zaprosić Was na chwilę z dźwiękiem. Na początku proponuję, abyśmy zwrócili uwagę na swój oddech i podeszli do niego świadomie. Uświadomili sobie fakt, że cały czas oddychamy. I obróćmy proszę uwagę na oddech. Przyjmijmy go dokładnie takim, jaki jest. Nie musimy analizować, czy jest on płytki, czy jest on głęboki, czy rytmiczny, czy nierytmiczny. Po prostu włączmy naszego wewnętrznego obserwatora i poobserwujmy nasz oddech. I zwróćcie proszę uwagę na to, jak szybko organizm wycisza się i uspokaja, kiedy kierujemy naszą uwagę właśnie na oddychanie, na nasz oddech. To daje nam też takie scentrowanie. Od razu przechodzimy do naszego centrum. To daje nam pion. Warto jest w ciągu dnia poświęcić sobie kilkanaście razy albo kilka razy na to, aby zwrócić uwagę na własny oddech. A teraz posłuchajcie, proszę.
I zwróćcie proszę teraz swoją uwagę na to, co się dzieje z oddechem, kiedy słuchamy chociażby tych kamertonów, czyli naturalnej, nieprzetworzonej fali dźwiękowej. A teraz posłuchajcie proszę tego dźwięku. W jaki sposób ten dźwięk wpływa na wasze ciało? W których częściach waszego ciała on się lokuje? Na które rejony waszego ciała działa w sposób szczególny?
A teraz, w których rejonach Waszego ciała ulokował się dźwięk tej drugiej misy? Ja specjalnie nie mówię, co to za misy, abyście sami mogli stwierdzić, zbadać siebie i stwierdzić, w których częściach Waszego ciała te dźwięki wykonują swoją oczyszczająco, harmonizującą pracę. I zapraszam do posłuchania trzeciej misy.
To była krótka sesja na 3 misy i 3 kamertony. Jeżeli Wam się spodobała, to proszę, abyście zalajkowali ten filmik. I żeby też dać mi taką motywację do nagrywania tego typu filmików, bardzo proszę o komentarz, w jaki sposób te misy i ich częstotliwości, jaką pracę w Was wykonały, gdzie, w których rejonach Waszego ciała odczuwaliście, odczuwałyście ich działanie. A jak kamertony? Jakie są Wasze wrażenia, odczucia? Proszę, podzielcie się w komentarzach swoim zdaniem i swoimi odczuciami. A ja już kończę, życząc nam wszystkim pięknego dnia. Dziękuję i do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich.